Cześć kochani, witam was na moim kanale Luna Blox Official, a dzisiaj mamy odcinek, a mianowicie jak wjeżdżamy na Sylwestra do naszej rodzinki drugiej, no czyli do mojej siostry, czyli do mamy, no mamy siostry, bo ja jestem mamą, czyli do mojej. No i jeszcze zanim przejdziemy do odcinka, chciałabym powiedzieć, że to po prostu będzie Sylwestra urodzinki i jakby my sobie znajdziemy tam apartament i tak dalej, i tak dalej. No i w sumie wiecie, my nie będziemy jakby my nie będziemy tam nocować urodziny, tylko znajdziemy sobie apartament gdzieś, a nie u naszej rodziny, a jak będzie dzień, to będziemy do niej przychodzić. Więc tak to będzie wyglądało. Będziemy przyjeżdżać autobusem. No i okej, więc ja już nie przedłużając, zaczynamy filmik. Okej, dobra. Idę obudzić dzieci i będziemy... Muszą się spakować, no i tak dalej. Dobra, Amelka, wstawaj, Amelka! Co, mamo? Jedziemy na Sylwestra, wstawaj. <sighs> Dobra, już się pakuję. No pakuj się, pakuj, a ja idę obudzić twoje siostry. W sumie nie, Hania jeszcze pośpi. Tak musimy spakować. Najpierw Lilę. Lila, Lila, wstawaj, Lila, Lila. Ej, co ty masz za kapturek, Lila? Lila. Co, mamo? Jedziemy na Sylwestra do rodzinki. Wstawaj, wstawaj. O, no w sumie spoko, ale... Właśnie, co ty masz za kapturek? A, nie wiem, od Hani pożyczyłam, bo mi było zimno. A Hania o tym wie chociaż? Nie wiem. Ubieraj się w coś w sumie. Tylko w taką ciepłą jakby rzecz. I tak. Gdzie ty masz jakąś walizkę? Tutaj masz. Dobra, pakuj się. W sumie, no, ja muszę wiedzieć, co ty pakujesz. Dobra, to mogę spakować reniferka. Mogę spakować tablet, mamo? No już spakuj, jak musisz. Tylko telefon nie. Albo tablet, albo telefon. No to tablet. Piciu. Opaseczkę sobie też spakuję, bo i tak muszę nałożyć czapkę głupią. No, takiego misia. Ale chociaż się go nie da spakować. To tak, ubranka jakieś. To spakuj to przeciwdeszczowe. To. Twoją kurteczkę. No i teraz w jakiejś bluzie pojedziesz, chyba w tej, bo innej nie masz. No i piżamkę, czyli tą. A w sumie, no jakbyś sobie, w sumie jeszcze spakuj takie ubranko, no bo jakbyś sobie takie zapasowe po prostu, bo tam w domku może będziesz po nim latać z tym ubrankiem. Dobra, no to po prostu No, ubieraj czapę. No i czekaj tutaj na mnie i na Hanię. No my do ciebie przyjdziemy z Hanią i z Amelką. Tymczasem u Amelki. Dobra. Teraz ja się spakuję. I tak, spakuję na pewno kurteczkę moją. No dobra. Spakuję jeszcze. Ej, ale właśnie pytanie. Dlaczego my nie jedziemy w kurtkach, tylko mamy pojechać w bluzach? Nie wiem, dobra, trudno, dziwne. No dobra. Bluzę się ubierę w tą, jak będziemy jechać. Tą sukienkę, mój ulubiony w ogóle strój. Czy ja mam coś takiego cieplejszego? O! Tą bluzę puszinową jeszcze spakuję na pewno. I jakąś taką coś po domu. Tato, co ty tutaj tak czekasz? No czekam, aż się spakujecie. Dobra, dobra, to czekaj, to czekaj. Bo już mi niedługo zejdzie. Ej, dobra, ja nie mam czapki, więc biorę nauszniki czy jakoś tak. Piżamka. Dobra, co ja mogę jeszcze spakować? Czekajcie właśnie. Sobie spakuję mojego misia, bo lubię z nim spać. Telefon właśnie, bo ja bym o nim zapomniała. Bidon też spakuję. Nie wiem po co, ale tak po prostu. Dobra. Portfel właśnie tu za chwilkę. No, telefon. No. Telefon. Może jakaś książka, bo jak będziemy jechać w autobusie, to nie tylko będę oglądać. Ej, tablet właśnie. Czy tablet brać? W sumie nie chcę, bo nie będę się zajmować i telefonem, i tabletem. Dobra. Wezmę jeszcze książkę, jakby mi się nudziło. Przepraszam za odgłosy w tle. No zamknij się, walizko, dobra. Ja już jestem spakowana. Hejka, to... No. Ja już jestem spakowana. Weź sobie klucze, bo jak na przykład mama by zgubiła, to żeby ktoś inny też miała dziewczyny, nie, bo ona pewnie zgubią te klucze od razu. Dobra, no to wezmę klucze. Okej. Tymczasem u Hani. Dobra, Boże, trzeba w ogóle pokazać wszystkie światła. Lila, masz wszystkie światła zgaszone? Yes. Dobra, u Amelki muszę zrobić. Dobra, Amelka spakowana, ty jesteś, tak. Dobra, Hania, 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 szybko, Hania. Co, mamo, co? Cio, cio, cio. Cio, mamo, no cio.
Okej, dobra. No dobra, Hania, to się pakuj. I jakby co, to przepraszam, jak czegoś nie nagrałam, bo chyba wyłączałam przez chwilę telefon, no i jak nagrywałam, to wiecie. No i wiecie, po prostu wyłączyłam na chwilę telefon, Jezu, nie telefon, tylko tą aplikację do nagrywania ekranu. No i później zapomniałam włączyć. Więc teraz jakbym czegoś nie nagrała, to przepraszam. Mamo, to ten kapturek mam wziąć, czy ten? No, ja bym wolała, jakbyś wzięła ten, no bo wiesz, on jest cieplejszy. No to, ale w czym ja będę spać? No jak ja nie będę miała kapturka do spania. No w tym będziesz spała, bo ten jest cieplejszy po prostu i dobrze ci to wyjdzie, jak go weźmiesz. Dobra. A mogę w nim spać? No tak, możesz. Dobra, a gdzie jest twoja bluza? Mam pytanie, Hania, no bo przecież ty w piżamie nie pojedziesz chyba. No nie wiem, ale muszę spakować jeszcze tablecik. To pakuj ten tablet, ale gdzie jest twoja bluza, no? Hania. Zgubiłaś bluzę, serio? Nie zgubiłam bluzy, tylko nie wiem, gdzie jest. Dobra, tutaj masz tą bluzę, no naprawdę, trochę nam to zajęło szukanie. Dobra. Mamo, co ty tam jesz? No nic, no jem kanapkę, bo sobie zrobiłam wcześniej. Zanim was jeszcze obudziłam. No a czemu mi nie zrobiłaś? Bo zjesz coś tam na stacji w ogóle, no tam na dworcu jest taka jakby mini kawiarenka czy co, to wam tam coś kupię. Jupi, dobra. Ja już jestem gotowa. Chodźmy po Lilę. Lila, chodź, już jedziemy. Dobra, dobra, już idę. Ej, mamo, a kto mi poniesie bagaż? Tato ci poniesie chyba. Też nie wiem, czy tata będzie miał wolne ręce. No ile można było na was czekać? No właśnie, mamo, no. No co? Hania szukała bluzy. Tak jakoś wyszło. Trzymaj, Bartek, Lilki bagaż. Dobra. Dobra, dobra, chodźmy, a nie. Dobra, trzymam. Okej, no to ja też już idę. Okej, więc my widzimy się już na dworcu. Ale dobra, my już jesteśmy. I tak, no. Tu jest bilet dla nas, czyli dla nas rodziców. A tutaj jest dla dzieci. Dajcie może te bilety, bo je zaraz zgubicie. Amelka, możesz trzymać dla nas. Dobra, idziemy. Nie ma mnie kto ponieść. Daj, no to trzymaj to, Hania, to cię podniosę. A mnie też nie ma kto podnieść. Trudno. Chodźcie. Czekajcie, widzowie, bo ja nie wiem, jak się zabrać z tą rodzinką.
Dobra, chodźcie. Puść mnie, babo. Lilka. Chodź, Amelka, chodźcie. Oj, a możemy sobie tutaj zrobić zdjęcie? No w sumie, nie wiem. O, zobacz, jakie mam ładne zdjęcia, patrz. Patrz, jakie mam ładne zdjęcia. No brzydkie, wywalę to do kosza w ogóle. Ej, jak możesz tak mówić? No weź, to wywal do kosza. Dobra, dobra, już idę, chodźmy. Moja kawka. Dobra, nieważne, to było dziwne, ale okej. No to tutaj jest ta kawiarenka czy coś tam, no. Idziecie tutaj czy nie? No jasne, że tak, chodźmy. Idziemy, chodźcie. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Czego państwo szukają tutaj? Znaczy, no, co by państwo poprosili? Dobra, no dziewczyny, co chcecie? Czekajcie. Nie wiem, co tutaj jest w ogóle. Tak. Trzymaj to na chwilę, mama. A sobie weź to na głowę swoją. Ej, no niech mnie pan puści. Dobrze, no to co chcecie, bo... No. Ja chcę babeczkę, ja też chcę babeczkę. Ja chcę truskawkową. A ja chcę czekoladową. Nie, to jest pistacjowa. Fu, to jest fu. Amelka, co chcesz? Mogę kolę albo... Nie, kola dziecko nie, bo dopiero... No. Dopiero co piłaś, bo wczoraj piłaś. Dobra, no to wezmę tego szejka. A my możemy, bo my nie piłyśmy. No wy możecie. Ej, mamo, ale to nie fair. Fair, bo ty piłaś wczoraj. No i co, mamo? One są za małe na kole. Ale od czasu do czasu mogą wypić, Amelka. Dobra. Bartek, bierzesz sobie coś? No w sumie nie wiem. Ja chyba sobie wezmę tylko kawę, żebym nie był senny. Dobra. Ile trzymaj to. Trudno, rodzice, będziecie mieć kawę na głowach. Amelka, zapłacisz? Dobra, ale... No tutaj, proszę pana. Dobrze, dziękuję. No znowu się nie chce zamknąć ta głupia walizka. A ty, Amelka, właśnie nie bierzesz sobie nic do jedzenia? W sumie, no chyba sobie wezmę kanapkę. No. Znowu się nie chce zamknąć. Co z tą walizką jest? Mamo, pomóż.
Czekajcie, bo to mi się nie chce zamknąć. Nie, mamo, ja nigdy już... Po co mi kupiłaś taką głupią walizkę? Nie chce się zamknąć. Dobra, no już. No to jak już, to chodźcie. Pójdziemy sobie tam zjeść. Dobra, to my już idziemy. Chodź. Niech się państwo przesunie, bo my teraz tutaj siedzimy, bo my bardziej potrzebujemy niż wy. Dobra, chodźmy, bo ten bachor jakiś, nie wiem. A ja żadnym bachorem nie jestem. Chyba że moja siostra jest. Ej, no. Chodź, Hania. Idę. Chodźmy. Siadajcie, dziewczynki, będziemy stać. Ej, no Bartek, wstawaj, bo im zaraz wylejesz picia. No ja sobie usiądę na wózku inwalidzkim. Dobra, to ja będę stać. Możemy na chwilę w sumie te bagaże. Weźmy te bagaże na razie, puśćmy. Amelka, weź, zjedz sobie na spokojnie, dziecko. Dobra, dobra. Dobra, dobra, to my już jemy. To jedzcie, jedzcie, dziewczynki. No to co to za karteczka? Aha, ktoś dostał jedynkę. Dobra. Okej, to my jemy. A możemy sobie tą kolę wziąć do tego. No. No, do... Czym my będziemy jechać? Pociągiem. No to możemy sobie wsiąść do pociągu. Tak możecie, tylko nie wypijcie na razie całej. Ej, nalejcie trochę dziewczyny Amelce tej coli. Już ci pozwalam, Amelka, bo nie masz co pić. No, dzięki. Masz jeszcze trochę. No, w sumie takie złe nie jesteście, jak myślałam, ale... Ale co? Ale nieważne. Dobra, my pijemy kawę. Pociąg do Zakopanego wyjeżdża za 5 minut. Okej, dobra, w sumie my jedziemy do Zakopanego, bo tam mieszka nasza rodzina. Tak w ogóle my jedziemy tam koło Zakopanego będziemy, ale jedziemy do Zakopanego, a później autobusem pojedziemy do takiego miejsca, które jest koło Zakopanego, więc no. Tak to będzie wyglądać. Dobra, to za 5 minut odjeżdża, więc my już się chyba będziemy zbierać. Okej, dobra, no to chodźmy. Dobra, macie bilety. Właśnie trzeba wyciągnąć bilety. To jest Lilki bagaż.
Dajcie mi już to. Chodźcie, dziewczyny, Amelka tam przeprowadzi, dobra? Okej, chodźcie. No dobra, idziemy. Idziemy na piętro 0. Okej, pamiętam, że jak kiedyś jechaliśmy tutaj na ferie w tamtym roku, to tutaj były takie wózki. Mam nadzieję, że ich... O, właśnie o to chodzi. A co miałaś nadzieję, że co? No właśnie, no. No miałam nadzieję, że ich nie zabrali. Dajcie mi wszystkie bagaże, plecaczki. Ja wezmę. Dobra, i idziemy w sumie, no tak. Pewnie zaraz będzie kolejny komunikat. Pociąg do Zakopanego wyjeżdża za minutę. O Boże, za minutę, chodźcie szybko, mamy 60 sekund. Szybko, szybko, szybko lecimy. Nieważne. Dobra, siadamy. Kurde, no otwórz się, bo zaraz się spóźnimy. Dobra, trudno. Tak siadamy. Dobra, to ja wychodzę w sumie. Okej, dobra, nikogo nie ma w tym pociągu. Okej, dobra. Mamo, zmęczona jestem. Ej, a właśnie tam były kiedyś takie łóżka. Są dalej? Ej, dziewczyny, chodźcie tutaj, bo tu są takie łóżka fajne. O, nikogo, to nie jest nikogo śpiwór, więc weźmy. Weźmiemy dla Hani. Dobra, to chodźcie tam. Dobra. To my idziemy spać. Amelka niech tu siedzi. No tak, Amelka tu będzie siedzieć. Dobra, jeszcze ja te bagaże wezmę. Dobra, to tutaj położę, nie wiem po co. Dobra, właśnie, idę teraz sprawdzić po bileciki. Ej, wy dzieci nie macie bilecików, tam są nasi rodzice, to tam mają bileciki. No właśnie. Ej, dzień dobry, poproszę bilety. Tutaj są za rodziców, a tu za dzieci. Dobrze, można wsiadać. Proszę teraz te bilety sobie wziąć. Dobra, ja idę kierować się autobusikiem. Dziewczynki. Dobra. Okej, dobra. Możecie ściągnąć tu czapeczki. Weźcie tutaj. W sumie nasze też weźcie, albo nie, my zostaniemy w czapkach, bój. Tak. Ej, Hania, to mogę twój kapturek, skoro ty będziesz miała śpiwór? Okej. O, nawet zabawka gratis biole.
To ja mogę spać na górze. To ja mogę spać na górze? No okej. Ja może coś... Tu się nie da, no dobra. Zasuń ich tam, Amelka, zgasi im światło, dobra. To ja idę do was w sumie, bo... O, patrzcie, tu jest gazeta. Dobra. Tu też jest gazeta. W sumie masz, mamo, bo ja poglądam telefon. Dobra, napiję się trochę. Gdzie jest kola dziewczyn? Ej, właśnie, Hania, wstawaj, bo musimy tą kolę odłożyć. Hania! Chyba to ja jej odłożę. No właśnie. Dobra, ruszamy. Dobra, na razie lecimy przez taką... Okej. O, Bartek, Amelka już usnęła. Bartek? Aha, okej. Dobra, on też już zasnął. Dobra, no to odłożę mu tą gazetę, niech idą tu spać. Ja pójdę popilnować dziewczynki, Bartek będzie tu pilnował Amelki. No co to? O, cukierek. A zjem sobie, trudno. Dziewczyny nie odkryły tego sekretu. W sumie dobra, no będę wiedzieć, tutaj przecież jest szyba. Ej, dobra, bo w ogóle tutaj kiedyś słyszałam, że tam, gdzie ten chłop prowadzi to tam jest taki sekret i tam, wiecie, jest taka karta tajemnicza. I tam jest klampet. W sumie nie wiem, tam chyba nie ma klampeta, ale no tam są, pączek tam jest. Hania! Co? Co chcieć, no? Hania, wiesz, że tam jest taki, musimy odkryć tam taki sekret, wiesz jaki? Że tam u tego chłopa jest w ogóle pączek i tam jest kola jeszcze, wiesz? U tego chłopa, bo tam jest taki sekret. A, okej, to zakradnijmy się, tylko cicho. Dobra, on nas nie widzi. Cicho, wpisuj ten kod. Mamy to. Diament. Dobra, poczekaj. Uciekamy, szybko uciekamy. Dobra, szybko. Dobra. No to kto je pączka? Nie wiem. Dobra, to na pół zjedzmy. Kola Amelki. Damy jej za chwilę. W sumie ona śpi, ale okej. Diament. A to nam chyba niepotrzebne, tak myślę. My nie, bo odkryjemy ten sekret. O, fukupa tu jest. Ja nie mogę, dobra. Diament musimy schować. Czekaj. Czekaj, czekaj, jak my to zrobimy? Nie wiem, nie, <laughs> myśl, myśl, myśl.
No dobra, to trudno. Później po niego weźmiemy, jak będziemy przyjeżdżać ze Sylwestra. Mam nadzieję, że nikt go nie znajdzie. Dobra, a teraz śpimy. Później damy jej tą kolę. Chociaż nie wiem, czy ona na to zasługuje, ale okej, dobra. Śpijmy, żeby nikt nas nie podejrzewał o nic. Okej, w sumie jesteśmy już w Zakopanem. Teraz jeszcze musimy troszkę sobie podjechać pod stację tam. No, tam gdzie się wysiada. Zrobiło się już w ogóle rano, więc wiecie, ja zaraz będę O jest, zaraz idę na przerwę. Jak tutaj zaparkuję, dobra. Chyba już będę mówił, że dopiero za 5 minut wysiadam. Pociąg zatrzymuje się za 5 minut. Pociąg zatrzymuje się za 5 minut. Co jest? O Boże, dobra, już jest rano. Pociąg zatrzymuje się za 5 minut. O Boże, dobra, 5 minut. Jezu, chyba zaspaliśmy, dobra. Ej, Amelka! Amelka, Bartek, wstawać! Co jest, mamo? Co? No szybko, pakujemy się, bo już za 5 minut odjeżdża. Dobra, zostawiam to tutaj. No, bo ja muszę do toalety. To idź, Amelka, tam jest toaleta, dobra. Gdzie to toaleta? Dobra, Bartek, trzeba budzić dziewczyny, to poczekaj. Dziewczynki, dziewczyny. O, Lila, co to jest? Lila, co to jest? A, wiesz to, no to jest takie, no to jest nic. A, nie wiem, w sumie znalazłam to, wiesz? Dobra, mam nadzieję, że nic nie ukrywacie. Dobra, no to tak. Hania, bierzesz ten śpiew czy nie? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Hania, przestań, bo to mnie denerwuje. Trudno, to nie jest nasze. Więc weź, musisz weź. Oddawaj to. Już. Ej, Hania, od kiedy ty taka niemiła? Od dzisiaj. No już przestań, przestań, tylko przecież się zgodziłaś. No i co? I to. Muszę do toalety, ja też muszę. Dobra. Elo. No ej, co robicie, no? Czy ja pozwoliłam to otwierać? A czy my myślałyśmy, że ty jesteś w środku? Znaczy, czy my wiedziałyśmy? Jezu, nie interesuje mnie to, czy wy wiedziałyście, czy nie. Powinniście mnie widzieć. Nie, bo tam jest szyba taka, której się nie widzi. Ja nie mogę. Dobra.
Amelka, co ty taka zła? Albo dziewczyny mnie zdenerwowały. Dobra, chodź, idziemy się wysikać. Dobra, już jesteśmy. A umyj ręce jeszcze. Dobra, już. A ja rozwiniemy może papier. Dobra, dawaj. A, dobra, rozwinęłyśmy papier, chodźmy. No już. To teraz, no. To teraz weźcie po prostu swoje bagaże. W sumie, no ja wam wezmę, ale przygotujcie się już. Dobra. Idziemy w sumie już. Pociąg zatrzymuje.